Witam, witam, Penetrator się kłania. Moi drodzy, i tak jak, oj, uderzyłem chyba słuchawką. Tak jak mi tutaj się obawiało z lekka, będziemy tutaj w Chinatown mieli 175, 183 i teoretycznie, listy gończe oczywiście, i teoretycznie to powinna być ostatnia dzielnica, jednak tak jak się obawiałem, sprawdziłem sobie jeden list, który nie był na tym liście Chinatown i te kilka, co mi brakuje, to są prawdopodobnie listy, które pamiętacie, w jednym odcinku gadałem, że tam kropki były poucinane i to były chyba właśnie te listy z tego, co by wynikało. Czyli sobie po prostu wszystko już zrobimy w tym odcinku, czyli od 175 do 189, jeżeli nic tam się nie spierduli. Ale najpierw się skupmy na samym Chinatown, bo już tutaj mamy pierwszy list, czyli gdzie? A tu, dobra. Mam nadzieję, że szybko pójdzie. Następny jest... Tutaj chyba wiecie co, będę z buta chodził, bo tu tak ładnie taka ścieżka jest usypana. Poza tym samochód mam taki badziewny, że można go dosłownie zamienić za pudełko zapałek. Oczywiście to był ten biały, jak on tamkolwiek się zwał. To oczywiście Chinatown, czyli sporo Chińczyków. Chińczykami będziemy mieli przyjemność później troszeczkę się bliżej poznać podczas właśnie jednej czy tam dwóch misji. Tu chyba będzie, co? Tak myślałem. Ja już znam te ich triki, gdzie oni co chowają, tam kurwa. Co oni tu chcą mi pokazać? No i mówię, po prostu sobie wyjdziemy do menu, ja sobie szybko pospisuję, których listów numerów nam brakuje i wiecie, będziemy sobie śmigać jakimś tam samochodem.
Ah, you are famous actor, yes?
Co ty pierdolisz? Będziemy sobie śmigać jakąś furą szybką od punktu A do B. Jak tutaj wejść do środka teraz? Tu jest. Czekajcie, to jest ten na pewno? Tak. Dobra. Tutaj też znajome miejsce, to jest chyba tutaj, gdzie myślę. Właśnie w związku z naszymi przyjaciółmi z Chinatown. Tu. Następny. Nareszcie, nareszcie zbliża się to ku końcowi. Kurczę, i powiem wam szczerze, że naprawdę chyba za bardzo pochwaliłem tą mapkę. Oczywiście nie wykluczam, że też tam myślę, że z 1, 2, 3 może pominąłem, bo się zakłopotałem. Może wy to w odcinkach mi tam wytkniecie, gdzie coś, powiedzmy, czegoś nie zebrałem.
Ale mówię, przy tylu listach gończych, uwierzcie mi, naprawdę nie jest łatwo je wszystkie no bezbłędnie zebrać, nie? Ja tutaj nie liczyłem się z tym. Dobrze, że właśnie, że potem tak się mi przypomniało, że jednak można tutaj, wiecie, po numerkach jechać. Bo kurczę, gdyby nie to, to byłby naprawdę mega problem. Wiecie, na przykład, wiecie, jak paczki, nie, w GTA, by się zapomniało, jakie paczki zebrało i potem, no, byłby mega problem. Ok, czyli tu jest kolejny. Ja po prostu też na pewno miałem z jeden, dwa listy, że ich nie zebrałem, a tak jakby je pominąłem. Ok, czyli teraz zaczynało się 185, 6, 7, 8, 9. Czy powinien mieć 189, jeżeli mogę iść z tej miejscówki. Dobra, mam. Pasuje. I mamy teraz 4 na dole. Jeden, ten pierwszy się zaczyna tu. Tak więc śmigamy tam czym prędzej. No małe te Chinatown, nie? Nie ma tutaj jakiegoś tam, wiecie, mega dystansów, tak więc można sobie spokojnie z buta się udać. Tu mamy ciuszki. Tu mamy jakąś ładną panią. Znowu patrzcie na jej włosy. Mówię, to taki
Buzz off, mister.
biała poświata taka. Co oni zrobili? Dlaczego oni tego nie poprawią? Tyle czasu już jest. Ile? 2 tygodnie jest Mafia już? Definitive Edition wydana. Jedna łatka, która jakieś takie błędy niby poprawia, których jakoś tak ja tam nie odnotowałem. No właśnie mówię, na PS4 na pewno. Okej, i tutaj będzie gdzieś liścik. Guńczy. Ten to jakiś taki nawiedzony koleś był. O, to był nowy plakat. Okej, i jesteśmy tu i tu będzie gdzieś kolejny. Mam nadzieję, że będzie się dało stąd przejść, że nie trzeba będzie latać jak dziki Pershing. A tu nic nie ma. Aha. Tu też nic nie mam. Mam nadzieję, że będzie na śmietniku. Proszę cię, gro, nie zawiedź mnie, bądź gdzieś tu plakacie. Nie, trzeba będzie iść z tamtej strony jednak. Ale czekajcie, to z kolei tutaj będzie. Tu będzie jakiś list. O, jest. A następny będzie tam po drugiej stronie ulicy. Czyli musimy jeszcze sobie tutaj co przejść. Przejdę sobie? Tak, chyba przejdziemy. I tu będzie gdzieś jeden z tych trzech listów. Kurczę, ale zobaczcie, jaki jestem kozak już w tym szukaniu, nie? Po prostu tak wszystko idzie zajebiście. Szkoda, że te parę listów gdzieś po drodze zginęło, ale Ale tak jak mówię, płakać nie będę, grunt, żeby je znaleźć. Jest i on. I mamy jeszcze tutaj na końcu tej ulicy, dosłownie za nią, tam gdzie te czerwone lampy widzicie. No w sumie u góry też, u góry są takie pomarańczowe bardziej, a tam gdzie daleko mamy te czerwone. I właśnie gdzieś tam około będzie, dokładnie tak bardziej tu z lewej, ten ostatni list w Chinatown, który jest obrysowany na mapie. To mówię, to tak w tych dolnych krawędziach też coś mogło być. Ja czasami mogłem stronę nie przewinąć. No ale teoretycznie numeracja, jaką podawałem w odcinkach, to wiecie, by się zgadzała. Tylko po prostu sobie pośmigamy. A tu ładnie, nie? Jest i liścik. I to tyle z Chinatown. Mamy 183, czyli brakuje nam tak 184, 5, 6, 7, 8, 8, 9. Raz, dwa, trzy, cztery, 6 listów nam brakuje teoretycznie, statystyki. Mamy 183. Opuśćmy grę i zobaczymy teraz numery, których nam brakuje. Materiały dodatkowe, kolekcja, listy gończe. Jedziemy od góry, proszę Państwa. List numer 99. List numer 101. List numer 102. List numer, widzicie, tak jakby wszystko było gdzieś w jednym tym. 111, 128, to jest 5, jeszcze 1. 159. Elegancko. Czyli wznawiamy sobie grę. Wznawiamy sobie grę. Kurwa, autoencyklopedię włączyłem. Tu od razu sobie patrzę. Od razu sobie, tu muzyczka była. I zaczynamy. Gdzie mamy numer 99? I tak, tutaj był 99, to jest moja wina. Był po prostu ominięty przeze mnie, bo nie zeskrolowałem na dole tego obrazu i po prostu na samym dole był jeden taki, wiecie, skropkowany list. Tu w ogóle jeszcze tych gwiazdek jest nieoznaczone, zaraz. Bo to teraz chyba tylko z Chinatown, nie? Te listy, co weszły. Tam koło 50 były, nie? Cyk, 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 cyk. Dobra, żeby było wszystko elegancko. Historia, kontynuujemy historię. I 99. I tak kurwa widzicie, teraz będziemy skakać.
No ale dobra, no trudno, będzie dłuższy odcinek, no ale już skończymy, to weźmiemy sobie białego hot roda. No dawaj, to tak to wolno te napisy się pojawiają. I podejrzewam, że będzie takiego dużo skakania. No ale cóż, 6, 6, no nie będę dodatkowego odcinka robił, wiecie, mógłbym sobie odcinek zrobić, zaplanować. Chociaż w sumie może, wiecie co, sobie rozpiszę je, bo będę na przykład miał tutaj, widzicie, 99, to jest jaka dzielnica? To jest South Millville. To jest tak, czekajcie, South Millville. Zobaczymy sobie teraz tak, numer 101. Ok. W North Millville. Ej, czujecie? Ja pierdolę, w North Millville aż 3 listy były. Tylko nie zeskrolowałem. Dobra, czyli tak. 101 jest North Millville. Dobrze, że ten. 102 jest North Millville. I 159 jest North Millville. Czyli tu mamy 3. Ok, jeszcze 111. Ale dobrze tak zrobić sobie, bo widzicie, chociaż wiemy, w które dzielnice tylko wystarczy odwiedzić. I oczywiście moje ukochane Millville wszystko, nie? 100 raz 2, 3, 11. 111 i 128. A 111 to jest ludziska już Oyster Bay. A gdzie ja tą 111? Też nie zeskrolowana. 111 jest Oyster. Oyster Bay, a 128 jest... No nieźle. 128. A 128 jest Riverside. Też na samym dole nie zeskrolowana. No kurwa jego mać. Bo uważajcie, uważajcie na to. No ale w sumie sobie po prostu, jakby to powiedzieć,
Are you blind? I'm standing here.
pierdol się. Riverside. Zaczniemy od Riverside'a. Mamy go na północy. <coughs> I lecimy po furę i od razu tak, Riverside. I proszę Państwa, on jest tu dosłownie gdzieś przy autostradzie. Weźmy sobie tego białego hot rodzika. I potem tak. Uderzymy do North Millville najpierw.
Ale dobrze, dobrze. Najważniejsze, że chociaż nie są one, wiecie, że każda dzielnica jeden plakat. To praktycznie mamy tylko trzy. No tamten Millville to liczone jako raz, jako jedna dzielnica, bo one są praktycznie połączone. I jeden Oyster Bay. No dobra, najpierw się skupmy na tym Riverside. Czułem, że coś takiego będzie, jak nie będę patrzył na te plakaty, ale...
In pursuit of a speeding vehicle.
O, ja pierdolę.
10-4.
Szybko go zgubimy, co? Czy nie? Dobra, zgubiony. Tu jestem. Kurwa, krótką pamięć mają, co? Okej, czyli tutaj przy tym moście chyba gdzieś. To będzie numer 90. Nie. To będzie numer 128. No jest, no nie, no niby jest. I zaczynamy teraz od Oyster Bay. A Oyster Bay, jak to tam wygląda? Gdzie on jest w ogóle dokładnie? Oyster Bay jest... No nie, zaczniemy od North Millville, ok. Czyli lecimy od North Millville. I proszę Państwa, potrzebujemy teraz sam dół. Oczywiście sam dół. I zaczynamy od 159. A ta 159 jest tu, dokładnie tu. Kawał drogi, nie? No ale praktycznie to jest taki największy. Potem jeszcze z tych Millvilli udamy się do Oystera po jedną tą i wiecie, taki po prostu bonusik, no bo stwierdziłem, że za szybko mi z tymi plakatami poszło. Listami gończymi. I sobie chciałem taki, wiecie, sześciopunktowy bonusik dograć do Chinatown. Ale co tam. Najważniejsze, że udało się je zlokalizować. Znaczy jeszcze nie udało się, ale wierzę w to, że no jeżeli nie ma ich w menu, w kolekcji, no to czyli oznacza, że To czyli oznacza, że po prostu no tych brakuje, nie ma co się tutaj oszukiwać.
In pursuit of a speeding vehicle.
Pierdol się.
Copy that.
Ło! Tam zjechać trzeba. Ale policja to naprawdę, zobaczcie, jadą, nie? Nie, no i oni nie widzą, że to my. I tam będą dwa obok siebie praktycznie też. Tutaj będzie jeden i zaraz tam z drugiej strony jakby tego Millville będą. Okej, czyli tak. Tu jest to rozgałęzienie, czyli tu zaraz z prawej strony. Widzę już go. Tu jest, kurwa, zobaczcie. Czyli tak teraz jakby tak trzeba było zlokalizować je bez tego. Jak to się nazywa? Bez mapki, ale tak po prostu. To było przesrane, co? Dobra, jesteśmy tu. Czyli tak, jak to uderza tu, to okej, tu jedziemy. Tu mamy zieloną tą. Dojadę tędy. No wygląda ok, nie? Nie będę już tutaj jakichś skrótów robił. Poczekajcie, bo ja teraz zebrałem numer 159, muszę go skreślić. I teraz mamy numer 102 i 101, ok. A tak coś mówię, że za szybko mi ten Millville poszedł obsrany. Ja tam pamiętam, że dużo się tam czasu natrudziłem. No i widzicie, los nas wraca teraz. Strony po prostu stwierdził, nie, a patrzcie ten podjazd. No mówię tutaj, aż dziwne, że nie pamiętałem, że właśnie przez ten podjazd sporo razy się podjeżdżało, ok. I mamy tak. Jeden jest tu w rogu gdzieś chyba. Dokładnie. I drugi jest gdzieś tu. Nie wiem, koło tego budynku, czy... <gasps> On jest tam u góry. Pamiętam go. No to jest właśnie esencja tego gówna. Tej Millville zastranego, że tam trzeba jechać daleko, daleko.
Żeby wjechać. I nie wiem, czy nie trzeba skakać coś przypadkiem. Ale wiem, że to był też taki jeden bardziej wymagający chyba do zebrania, bo widzicie, tutaj trzeba jechać jakoś po tej barierce albo ewentualnie biec. Biec jest bezpiecznie, ale to jest dosyć długi dystans. Tu, patrzcie. Coś takiego chyba było. Ta. No spróbujemy, nie? <laughs> Żebym się nie spierdolił. <laughs> Żebym się nie spierdolił. No dobra. Było go widać. Powtarzamy. Replay, replay, panie. Kurczę, tam strasznie, strasznie potem krótki już ten zjazd jest i naprawdę dużo wcześniej trzeba hamnolować. I też jak będziemy zjeżdżać, to warto by było nie stracić tej fury, bo ona jest dobra. Jest naprawdę fajna, jest malutka. Tam jeszcze widać te, o. No najważniejsze to zebrać plakat. Najwyżej tam coś innego weźmiemy, ale dobra. Czyli mamy tak, 102, 101, 101 i to jest wszystko. I teraz mamy Oyster 101, 102, 159, River 3 i zostały nam tak, jedna na South Millville, czyli 99. 99. Dobra. Teraz zobaczymy, czy się uda nam. Ona jest dokładnie, widzicie, znowu był taki spód tego South Millville tu jest. Trochę się rozpędzimy i zaskoczymy tak. No nie, nie tak to miało wyglądać. Ale czekajcie, może się uda. No pięknie i samochód jak nówka, nie? Dobra. A ten? Nie wiem, są te wszystkie skrzynie chyba, tak? One są te same, tylko inne kolory. Dobra, i lecimy teraz w tym kierunku, którym nas nasza kochana zielona dróżka prowadzi. Czego to jest zamknięte w ogóle? To jest opuszczone, czy?
I potem jeszcze tylko jedna w Oyster Bay, bo mamy już 187, tak? Kurwa, dwie sztuki. Ćwiczek nie ma dwie sztuki, teraz chuj, jakiś save. Ja save'a już mam skopiowanego, to musiałbym cały kom wyciąć, żebym chyba coś poszło nie tak, ale nigdy nic nie wiadomo, nie? Mega, mega upierdliwe zadanie. Jeszcze jakby tego było mało, dodali 30. To dlaczego Playboy nie dodali? Dlaczego nie wiem, no nie dodali. Na przykład w L.A. Noire, tej wersji na Xbox One i PS4, tam dodali chyba jakieś całkowicie nowe znajdźki i to jest fajne. Coś nowego, a nie kurwa dodawać coś, co już istnieje. O. Tych Schubertów strasznie mało jest na ulicy na razie, ale policja jechała. No i co z tego, nie? Dawaj, że nie widzą. Koło tych bloków to też krążymy i krążymy. Dobra, jesteśmy już prawie. Nienawidzę cię, kurwo jebana strzałko, no. Też my już tam byliśmy.
Some idiot just drove into us. We're bringing him in. Roger that.
Jeszcze by tego było mało. Hahaha. Lubię tę policję, nie? Oni są tacy tępi. Tutaj gdzieś ten budynek naokoło, tak? To będzie tyle, jeżeli chodzi o South Millville. I zostanie panie Janie 1 Oyster Bay. A Oyster Bay to numer 111. Już patrzymy, już szybko lecimy, patrzymy. Raz, dwa, trzy, jedyneczka. No gdzie? Gdzie się przewijasz? 111. Oczywiście na samym dole. Tu. Dosłownie tu. To wszystko jest praktycznie koło siebie. No i dobrze, że to, mówię, nie jest gdzieś na przykład. Tylko ten Riverside trochę odstał, a tak to by dosyć szybko to poszło, nie? Widzicie, czasami patrzę się tylko na tą linię, ale nie patrzę, gdzie jest ten X. Bo wy pewnie na przykład jak to widzicie, i sobie myślisz, kurwa, gdzie ty jedziesz, typie, nie? <laughs> Linia cię prowadzi tam. Wow, wow, to było niebezpieczne. I dobra, i gdzieś tutaj coś.
Tu pewnie. Jest, proszę państwa, ostatni list. Co ty tam? List gończy. Czcijmy tą chwilę. Gdzie mam telefon? Cholera. Okej. 3. 4. Jep! Entuzjasta makulatury. Mamy to. Mamy to. Kurwa mać. Zobaczmy szybko tutaj materiały, kolekcje, cyk, listy gończe. Tam ile były? 102. Patrzcie, dlaczego ten... A, bo to jest ostatni zaznaczony. Się właśnie zastanawiałem. Ok, czyli tak było 199, 101, 102 było, 99, 111, 128 i 159. Wszyściutkie listy, patrzcie, cyk, cyk, cyk. Ha, ha! Mamy to, mamy statystyki gry. 55%, 189, Playboye, tam pikuś, graficzki się odblokują przy okazji wykonywania fabuły na trudnym. I tyle, ludziska, to tyle. Dzięki za towarzystwo, końcówka dosyć nietypowa, ale tak się spodziewałem, że parę pominiemy, bo mówiłem, że żebyś tam tylko nie pominąć, żeby wszystko było łatwo zlokalizować. Pff, zesrało się, ale jest wszystko. Myślę, że tam te parę listów to też nie zrobiło jakichś mega problemu, bo to jest ile 15 minut więcej. Na razie, dzięki za towarzystwo i zapraszam do kolejnych odcinków, tym razem już w końcu z fabuły. Nareszcie. Trzymajcie się. Łapka, subskrypcja, tradycyjnie do następnego. Hej.